Wyszło.
Kuba?
No siema, dzisiaj zrobiliśmy mały opening skrzynek, jeszcze mi 6 pucharków brakuje do 8300 i będę miał skrzyneczkę, więc otwieramy pierwszą skrzyneczkę, tylko poczekamy na Adasia. Będziemy ci grali w otwórz i graj,
Czym będziemy grać?
więc no ja już, Adam, wyłącz nie przeszkadzać, bo go ktoś zapraszał i go ktoś denerwował. Dobra.
Tak robiliśmy pierwszą.
No to gramy. Dobra, teraz otwieramy. Ja już otworzyłem.
Czym będziemy grać?
Ja Frankiem, ty Nitą. Bo Adam nie ma Franka, ja mam Franka na 17, proszę, profil. Adam tutaj nie ma nigdzie Franka, widzicie? A on ma Nitę, na której ty masz Nitę? O, na 11. To teraz. Ale nie, czekaj, zrobimy losowanie. Którą mapę palcem jeżdżam tu. Nie, czekajcie. O nie, sorry, wyszłem. A nam wyłącznie przeszkadzać. Dobra, zaproś. Teraz robimy losowanie mapy. Czekajcie.
Zadymam.
Oblężenie. Gramy.
A później moje. A później moje.
Dobra. Nara. Witek teraz pojechał niestety. Ale czy akurat mi za oblężenie wybrało? Ja z 1000 stracę na tej zadymie, tym oblężeniu. Dobra, muszę zabrać tę śrubę. Nie, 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 nie. Aj, no i teraz mają bota. Aj. Gdzie jest ten bocik? Idzie tu. Nara. A, nic na nie zabrali. Swoim bocikiem. No w sumie oblężenie jest troszeczkę fajne. Ale nie takie rewelacyjne. PSP. Adam, zbieraj te śruby. Idź tam zabij tamtego. Dobra, idziemy łeb w łeb. Dobra. O nie, mają się... O nie. Dobra.
Cyk. Okej. Okej. Cyk. O nie, nie zrobiłem go. Okej, mamy... Dobra. Cyk. Nie, mam lagi troszeczkę. A, to jest takie troszeczkę. Dobra. O, będzie wygrana chyba, coś czuję. O, jak tamten przejechał do nas na teren. Co to tam zabiło? O kurczę. To my już jesteśmy wygrani. Bo jest, mamy 17 mamy 17 bota. Cyk, cyk. O nie. Dobra. Cyk. Jeszcze nie teraz, mama. Cyk, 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 później. Dobra, cyk, wygraliśmy. Jest. Wygraliśmy. Dobra. To teraz ja tylko otworzę skrzynkę i kończymy odcinek.
Ja też.
Nie, to tak otworzysz. Teraz ja tą. Ten tylko tak o sobie otworzyłem. Teraz Rosa, Tara. O, 5 gramów. Nie biorę Rosa.
Wait a minute. My name, Botany's my game.
Dobra, mam Rosę, biorę. Adam bierze stare. Teraz mapa. Nie, to nie. O nie. Dobra, w tym odcinku to już na tyle. Widzimy się w kolejnym. Cześć.